Polskie media eksplodowały po tym, co wydarzyło się podczas najnowszego odcinka Dancing with the Stars. Na oczach milionów widzów legendarna jurorka programu, Iwona Pavlović, znana z ciętego języka i bezkompromisowych opinii, straciła panowanie nad sobą i w ostrych słowach zwróciła się do Agnieszki Kaczorowskiej, byłej tancerki, zwyciężczyni wcześniejszych edycji i jednej z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiego show biznesu. Wszystko wydarzyło się w momencie, który miał być kulminacją wieczoru. Po występie specjalnym, w którym Agnieszka pojawiła się jako gość, symbolicznie wracając na parkiet, z którego przed laty rozpoczęła swoją błyskotliwą karierę. Publiczność wstała, by oklaskiwać jej występ, lecz po chwili ciszę przebił chłodny, ostry ton Pavlović. Niektórzy zapomnieli, że parkiet to miejsce szacunku, a nie scena do odgrywania swojej przeszłości. Słowa jurorki spadły jak grom z jasnego nieba. Na sali zapadła martwa cisza. Kamery uchwyciły twarz Kaczorowskiej, zaskoczoną, ale dumną, z wymuszonym uśmiechem, który tylko pogłębił dramat sytuacji. Widzowie w studiu patrzyli po sobie w osłupieniu, a w reżyserce, jak donoszą media, zapanowało zamieszanie. Iwona Pavlović, nazywana czarną mambą polskiego tańca z gwiazdami, od lat uchodzi za ikonę programu. Jej opinie bywają ostre, ale nigdy wcześniej nie uderzyła wprost w konkretnego gościa. Dlatego to, co wydarzyło się na żywo, zostało natychmiast uznane za jedno z najbardziej kontrowersyjnych wystąpień w historii programu. Agnieszka Kaczorowska, która zaczynała w tańcu z gwiazdami jako profesjonalna tancerka i zdobyła serca widzów swoją elegancją i charyzmą, od kilku miesięcy znajduje się w centrum medialnych burz. Od rozwodu z Maciejem Pelą po nowy związek z aktorem Marcinem Rogacewiczem. Dla wielu jej powrót do programu miał być symbolicznym odkupieniem i nowym początkiem. Tymczasem wystarczyło jedno zdanie Pavlović, by ten moment zamienił się w ogólnokrajowy skandal. Internauci natychmiast zareagowali. Na Twitterze pojawiły się dziesiątki tysięcy komentarzy, a hasztagi treści Team Agnieszka i Sześć i Team Iwona zdominowały polski internet. Jedni bronili Pavlović, twierdząc, że powiedziała głośno to, co inni myślą. Inni zaś oskarżali ją o publiczne upokorzenie Kaczorowskiej. Portale plotkarskie prześcigały się w publikacjach. Pudelek napisał: Pavlović w ogniu krytyki po ataku na Kaczorowską. Czy to koniec jej wizerunku królowej parkietu?
Z kolei Plotek kropka p l pytał, co naprawdę łączy lub dzieli Iwonę i Agnieszkę. Eksperci od wizerunku w rozmowach z mediami podkreślali, że to starcie dwóch silnych osobowości, które od lat rywalizują o przestrzeń w świecie tańca i telewizji. To nie tylko emocje na żywo. To symboliczna konfrontacja dwóch pokoleń. Pavlović reprezentuje klasykę i dyscyplinę. Kaczorowska nowoczesność i medialność. Ten konflikt był nieunikniony, komentował dla Gazety Wyborczej jeden z krytyków telewizyjnych. Widzowie, którzy oglądali program na żywo, opisują ten moment jako sekundy pełne napięcia. Gdy kamera pokazała Agnieszkę po słowach jurorki, jej spojrzenie było chłodne, ale pełne determinacji. W tym momencie, jak zauważył SuperExpress, cała Polska patrzyła na kobietę, która musiała zachować twarz pod ostrzałem kamer. Po zakończeniu odcinka wybuchła medialna burza. Fragmenty nagrania zaczęły krążyć po sieci, a program zyskał rekordową oglądalność. Dziennikarze nie mieli wątpliwości. To był moment, który przejdzie do historii polskiej telewizji, a konflikt między Pavlović a Kaczorowską dopiero się rozpoczyna. Wszystko zaczęło się niewinnie. Odcinek jubileuszowy Dancing with the Stars miał być świętem tańca i wspomnień, okazją do spotkania dawnych uczestników i pokazania, jak wiele zmieniło się w ciągu lat. Wśród zaproszonych gości znalazła się również Agnieszka Kaczorowska. Była mistrzyni parkietu, której powrót do programu miał wzbudzić nostalgię, ale także symboliczną jedność środowiska tanecznego. Jednak tego wieczoru wszystko potoczyło się zupełnie inaczej. Po zakończeniu jej występu, gdy kamera skierowała się na jury, prowadzący zapytał Iwonę Pavlović o opinię. Wszyscy spodziewali się słów uznania, może delikatnej krytyki artystycznej. Tymczasem jurorka wzięła głęboki oddech i wypowiedziała zdanie, które natychmiast zamroziło atmosferę w studiu. Niektórzy zapomnieli, że parkiet to miejsce szacunku, a nie scena do odgrywania swojej przeszłości. Głos Pavlović był chłodny, ton precyzyjny jak ostrze noża. Widzowie w studio wstrzymali oddech. W tej chwili nikt nie miał wątpliwości, do kogo kieruje te słowa. Agnieszka, stojąca w świetle reflektorów, próbowała zachować spokój. Przez moment na jej twarzy widać było zaskoczenie, potem wymuszony uśmiech. Odpowiedziała krótko, z widocznym napięciem: jestem tu, by celebrować sztukę, a nie odpowiadać na prowokacje. Publiczność zareagowała natychmiastowymi oklaskami, a kamera uchwyciła spojrzenie Pavlović, która nie odwróciła wzroku. Napięcie między nimi można było niemal dotknąć. Po krótkiej przerwie reklamowej Agnieszka nie pojawiła się już ponownie na antenie. Jak donoszą źródła z produkcji, opuściła studio bez słowa, odmawiając udziału w części finałowej programu.
Jeden z techników zdradził mediom: w garderobie panowała cisza. Agnieszka była blada, ale spokojna. Powiedziała tylko, że ma dość publicznych komentarzy i nie zamierza brać udziału w takich grach. Reakcja widzów była natychmiastowa. W mediach społecznościowych wybuchła prawdziwa burza. Klip z momentu starcia pojawił się na Twitterze jeszcze przed zakończeniem emisji odcinka, osiągając miliony odsłon w ciągu kilku godzin. Hasztagi Team Iwona i Team Agnieszka zaczęły dominować w trendach. Jedni bronili Pavlović, argumentując, że powiedziała to, co wielu w branży myśli od dawna, że Agnieszka nadużywa mediów, by utrzymać się w świetle reflektorów. Drudzy bronili Kaczorowskiej, pisząc, że została publicznie upokorzona w programie, który kiedyś pomógł jej zbudować karierę. Portale informacyjne prześcigały się w publikacjach. Fakt krzyczał z nagłówka: Pavlović kontra Kaczorowska, iskry poleciały na żywo. A SuperExpress pisał: skandal w tańcu z gwiazdami, nikt nie spodziewał się takiego ataku. Z kolei Plotek kropka p l próbował łagodzić ton, sugerując, że Iwona mogła jedynie niefortunnie dobrać słowa. Ale nagranie mówiło samo za siebie. Spojrzenie Pavlović, jej ton, milczenie reszty jury, to wszystko wskazywało na otwarty konflikt. Według źródeł z produkcji, napięcia między obiema kobietami narastały od dawna. Osoby z ekipy potwierdziły, że między nimi istniał dystans już od momentu, gdy Kaczorowska zdecydowała się odejść z programu kilka lat temu, by skupić się na projektach telewizyjnych i influencerstwie. Iwona Pavlović miała wówczas publicznie skomentować jej decyzję, mówiąc: nie każdy, kto tańczy, powinien uczyć innych, jak żyć. Te słowa nigdy nie zostały zapomniane. W kuluarach Dancing with the Stars mówi się, że konflikt ten miał też wymiar artystyczny. Iwona, jako przedstawicielka klasycznej szkoły tańca, od lat broni surowych zasad i dyscypliny. Agnieszka z kolei reprezentuje nowe pokolenie, medialne, ekspresyjne, z podejściem show biznesowym. Ich starcie stało się nie tylko konfliktem osobistym, ale też symbolicznym zderzeniem dwóch światów. Producenci programu mieli natychmiast zareagować na sytuację. Według nieoficjalnych doniesień w nocy po emisji odbyło się spotkanie kryzysowe, na którym rozważano, czy fragment wypowiedzi Pavlović zostanie usunięty z powtórki programu. Ostatecznie jednak było już za późno. Nagranie rozprzestrzeniło się błyskawicznie, pojawiło się w serwisach streamingowych, a nawet w zagranicznych mediach. Gazeta Wyborcza opublikowała analizę, w której porównała sytuację do amerykańskich reality show, pisząc: to, co wydarzyło się na antenie, pokazuje, jak cienka jest granica między rozrywką a upokorzeniem.
Polskie media wkroczyły właśnie w nowy etap. Emocji nie reżyseruje się już za kulisami, ale na żywo przed oczami widzów. W odpowiedzi na skandal Iwona Pavlović udzieliła krótkiego komentarza dla Viva Polska, mówiąc: nie żałuję swoich słów, czasem prawda boli, ale musi być powiedziana. Ten komentarz tylko dolał oliwy do ognia. W sieci posypały się kolejne fale krytyki, a fani Kaczorowskiej oskarżyli jurorkę o arogancję i brak profesjonalizmu. W tym samym czasie Agnieszka Kaczorowska zachowała ciszę. Na swoim profilu zamieściła jedynie czarno-białe zdjęcie z napisem „Milczenie też jest odpowiedzią”. W ciągu kilku godzin zdjęcie zdobyło setki tysięcy reakcji i komentarzy wsparcia. Dziennikarze i eksperci do świat mediów nie mają wątpliwości. To starcie dwóch silnych kobiet na oczach całego kraju stanie się punktem zwrotnym w historii polskiej telewizji. To już nie był zwykły program rozrywkowy, lecz teatr emocji na żywo, w którym każda mina, każde słowo i każda sekunda milczenia miały wagę dynamitu. I choć produkcja próbowała uspokoić sytuację, a stacje telewizyjne apelowały o spokój, jedno jest pewne – widzowie już nie zapomną tej nocy. W kolejnych dniach po emisji odcinka, kiedy emocje wciąż buzowały w sieci, skandal nie tylko nie ucichł, ale rozlał się szerzej niż ktokolwiek mógł przewidzieć. Program, który miał być jubileuszowym świętem tańca, zamienił się w ogólnonarodową debatę o granicach krytyki i o tym, czy w telewizji na żywo istnieje jeszcze coś takiego jak profesjonalizm. W redakcjach, studiach radiowych i na portalach plotkarskich trwała gorączkowa analiza słów Pavlović. Każda pauza w jej wypowiedzi rozkładana była na czynniki pierwsze. Dziennikarze porównywali ton jej głosu, gestykulację, mimikę, próbując odpowiedzieć na jedno pytanie, czy to była zaplanowana prowokacja, czy wybuch emocji, który wymknął się spod kontroli. Niektóre media sugerowały, że jurorka mogła być sfrustrowana rosnącą popularnością Kaczorowskiej w sieci i faktem, że młodsza koleżanka zdominowała przestrzeń medialną poza programem. Pojawiły się też głosy, że to nie pierwszy raz, gdy Pavlović publicznie pozwoliła sobie na zbyt ostrą krytykę. Wspominano jej wcześniejsze starcia z uczestnikami, ale nigdy jeszcze nie zdarzyło się, by ofiarą jej komentarzy padła osoba zaproszona w roli gościa, a nie uczestnika rywalizacji. Tymczasem Agnieszka Kaczorowska, mimo fali wsparcia od fanów, znalazła się w trudnej sytuacji. Choć nie odpowiedziała bezpośrednio, jej nazwisko nie schodziło z czołówek serwisów. Na forach internetowych toczyły się gorące dyskusje, w których jedni widzieli w niej ofiarę medialnej nagonki, inni osobę, która sama prowokuje kontrowersje, by pozostać w centrum uwagi.
SuperExpress opublikował wywiad z anonimowym pracownikiem produkcji, który stwierdził: wszystko między nimi zaczęło się dużo wcześniej. Na próbach już było napięcie, spojrzenia pełne chłodu. Wszyscy wiedzieli, że coś w końcu pęknie. Po kilku dniach milczenia Pavlović ponownie zabrała głos. W rozmowie z jednym z magazynów lifestyle'owych powiedziała: nie jestem osobą, która udaje emocje. Jeśli coś mówię, to dlatego, że wierzę, że jest to potrzebne. Czasami prawda bywa niewygodna. Wypowiedź ta została odebrana jako kolejny cios, tym razem wymierzony w tych, którzy zarzucali jej brak empatii. Z kolei Kaczorowska, zapytana przez paparazzi o komentarz do sprawy, jedynie uśmiechnęła się i odparła: nie mam nic do dodania, każdy ma prawo pokazać siebie takim, jakim jest. Internauci nie pozostali obojętni. Fani Agnieszki stworzyli kampanię wsparcia w mediach społecznościowych, publikując zdjęcia z hasłem Szacunek dla Agnieszki. W tym samym czasie zwolennicy Pavlović bronili jej słów, twierdząc, że w świecie show biznesu zbyt często unika się szczerości. W efekcie Polska podzieliła się na dwa obozy, a każdy kolejny dzień przynosił nowe komentarze, nowe analizy, nowe emocje. Do debaty włączyli się także inni uczestnicy programu. Jeden z dawnych tancerzy Dancing with the Stars napisał na Instagramie: obie są ikonami, ale w pewnym momencie trzeba wybrać. Albo tańczysz dla ludzi, albo dla własnego ego. Wypowiedź natychmiast podchwyciły media, interpretując ją jako aluzję do obu kobiet. W telewizji emitowano kolejne dyskusje, a stacje informacyjne relacjonowały rozwój sytuacji niemal jak kryzys polityczny. Produkcja programu oficjalnie oświadczyła, że ubolewa nad nieporozumieniem, ale nie planuje podejmować działań dyscyplinarnych wobec jurorki. Jednak w branży mówiło się, że dyrekcja rozważa delikatne przesunięcia kadrowe w przyszłym sezonie, a nazwisko Pavlović znalazło się na liście osób, których udział może zostać ograniczony. W międzyczasie fragmenty skandalicznej wymiany zdań zaczęły krążyć po międzynarodowych portalach. Niemieckie i czeskie media cytowały moment konfrontacji jako przykład emocjonalnego wybuchu w formacie zwykle kontrolowanym przez reżyserię. W Polsce temat nie gasł. Codziennie pojawiały się nowe nagłówki, nowe tytuły. Cicha wojna kobiet. Konflikt, który zmieni oblicze polskiego show biznesu. Czy Pavlović i Kaczorowska staną jeszcze kiedyś razem na scenie? Wszystko to sprawiło, że atmosfera wokół programu stała się jeszcze bardziej gęsta. Widzowie zamiast mówić o tańcu, zaczęli śledzić konflikt jak serial. Każdy gest, każde zdjęcie, każda publikacja była interpretowana w kontekście tej rywalizacji.
Jedno jest pewne, ten wieczór, który miał być jubileuszem, stał się początkiem nowego rozdziału w historii polskiej telewizji, pełnego emocji, dumy i nieprzewidywalnych zwrotów akcji. Choć wydawało się, że emocje zaczynają opadać, do redakcji Super Expressu trafiły nowe informacje, które mogą całkowicie zmienić obraz całej afery. Według źródła zbliżonego do produkcji Dancing with the Stars incydent pomiędzy Iwoną Pavlović a Agnieszką Kaczorowską nie był przypadkowy. Rzekomo jeszcze przed emisją odcinka w kuluarach doszło do ostrej wymiany zdań między obiema gwiazdami, a słynna jurorka miała ostrzec producentów, że nie zamierza milczeć dłużej. Jeśli to prawda, słowa wypowiedziane na antenie nie były impulsem, lecz zaplanowanym gestem, który miał ujawnić napięcia od dawna tlące się w kulisach show. Tymczasem do mediów zaczęły przeciekać plotki o niepublikowanych fragmentach nagrania, które miały zostać wycięte z emisji. Podobno wśród nich znalazła się scena, w której Agnieszka opuściła studio, a Iwona, jeszcze przed kamerami, miała skomentować jej zachowanie krótkim, ale wymownym zdaniem: prawda zawsze wychodzi na parkiet. Produkcja milczy, a stacja nie potwierdza ani nie zaprzecza, co tylko wzmaga ciekawość widzów. Czy ten konflikt to rzeczywiście spontaniczny wybuch emocji, czy może część większej gry o władzę i wpływy w najpopularniejszym tanecznym show w Polsce? Jedno jest pewne, sprawa dopiero się rozkręca, a za kulisami wrze jak nigdy wcześniej. A jeśli chcesz poznać kolejne odsłony tej historii, nowe nagrania, kulisy i reakcje gwiazd, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, by nie przegapić żadnego materiału. Już w następnym odcinku ujawnimy, czy Iwona Pavlović naprawdę ryzykuje swoją pozycję w programie i co na to sama Agnieszka Kaczorowska. Zostań z nami, bo ta taneczna wojna dopiero się zaczyna.